Hej kochani, ja też powoli wychodzę z jakiejś, nie wiem, byłam chyba na jakiejś górce, na jakiejś manii, bo zaczynam dostrzegać, że faktycznie ceny strasznie, strasznie poszły do góry. I zapraszam Was na kanał Pauliny, Innymi Oczami, która takie właśnie sprawy gospodarcze, sprawy takie społeczne, takie życia w Niemczech porusza i dużo daje porad i dużo ma wiadomości na ten temat. Także Was odsyłam do niej. No i mówiła, że już ciężko będzie coś tam odłożyć. I teraz ja się z nią zgadzam, tak, będzie ciężko odłożyć. To jest prawda. Wszystko jest droższe sporo i jeszcze na dodatek tego nie ma. Dzisiaj pojechałam, to nie mogłam w trzech sklepach dostać mięsa takiego, jakiego chciałam. Musiałam wziąć to, co było. Papieru toaletowego nie ma. Ręczników papierowych nie ma. Mąki nie było. Masło tylko można było wziąć trzy kostki. Kto bierze więcej na tydzień niż trzy kostki? No to ludzie zaczęli naprawdę masowo wykupować rzeczy. Jak coś jest w promocji, to okazuje się, że jest pusta półka już. Tylko została kartka. Ja jutro też pojadę sobie rano tym sposobem przed śniadaniem i coś tam kupię na weekend. Myślę, że coś kupię, ale w ogóle no to jest chore. No tak. Oszczędzać to teraz będziemy sobie, ale tylko naprawdę yy, yy, swoje racje żywnościowe. <laughs> Współczuję tym, którzy ciężko pracują, którzy muszą dużo zjeść. Bo to nieco bądź. Kawy w promocji już nie ma, tylko jest yy, cena stała, ewentualnie no jest takie, że dwadzieścia deko więcej tej kawy jest. Czyli że co? Neski nie będzie w promocji już? Hmm, hmm. Chciałam sobie kupić kwiaty. Okazało się, że tyle, ile wzięłam pieniędzy, tyle straciłam. I jeszcze mięsa nie kupiłam. No to co to będzie?
Co tu o kwiatkach myśleć? Wariactwo, ja nie wiem. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Ale ja jestem od jakiegoś czasu wstrząśnięta, niezmieszana. Boję się. <laughs> Nie wiem, czy się boję, bo no czego się tu bać, no. Leki, no chyba trzeba będzie wyzdrowieć. Nie będzie kupowania leków. Boże, to są żarty, ale no ci, którzy są chorzy naprawdę muszą kupować leki, to jest katastrofa. Świat szaleje. Tak. Świat szaleje. Ale żeby tutaj, żeby w-, tu, w tym kraju, żeby takie cyrki wyprawiać, masło wykupować, mąki nie ma, papier, yy, olej. No ja wiem, że będzie problem z olejem. No niestety, no, no Ukraina była dużym importerem mm, oleju słonecznikowego bodajże. No ale no, ach, jakaś katastrofa. Katastrofa. Każdy zresztą robi co, co uważa. No może faktycznie, że niektórzy mają te zamrażarki takie duże, mają y, jakieś tam, jak to się nazywają, spichlerze czy coś tam, żeby można było przechowywać w tym to, no to sobie mogą kupować takie rzeczy. Kupować, no ale to też y, mrozić kasę w tym, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wszystko jest drogie, o.
Na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
No, Ukrainie wojna, w Chinach lockdown, wszędzie ceny rosną. Nie wiem, nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Oj, ciężkie czasy chyba nadchodzą.